Dziś, równo o godzinie dziewiątej w szkołach w gminie Milicz, a także w większości szkół powiatowych rozpoczął się nowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Wreszcie również rozpoczął się on w trybie stacjonarnym i mamy nadzieję, że tak już zostanie. Dzieci i młodzież nie kryły zadowolenia, że znów mogą się spotkać bezpośrednio z rówieśnikami, a nie przez ekran monitora. Wszystkim uczniom oraz ich nauczycielom życzymy dużo zdrowia i sukcesów w nauce.
Nie muszę chyba dodawać, że dla mnie rok szkolny jest dniem szczególnym z wielu, wielu względów. Dzisiaj jest jeszcze bardziej szczególny, dlatego że tutaj w ławach szkolnych zasiadło dwoje moich wnuków. Więc po raz pierwszy miałem taką tremę na, na rozpoczęciu. Wydaje się, jest ogromna nadzieja, że ten nowy rok szkolny odwróci te wszystkie złe trendy, te wszystkie złe zdarzenia, które miały miejsce. No, zaczęło się ładną pogodą, wbrew wszystkim prognozom, więc jest promyk nadziei, być może niebiosa będą nam sprzyjały, żeby szkoła po raz pierwszy od tak naprawdę dwóch lat pracowała normalnie, aby odbywały się zajęcia, odbywały się lekcje, aby też dzieci miały ze sobą kontakt, a żeby też przeszły tę edukację społeczną, yy, życiową. No cóż, trzymamy kciuki, ale jak wiadomo, to nie wystarczy. Trzeba szczęściu pomóc. Więc bardzo mocno i szczerze namawiam, zachęcam i proszę do szczepienia nauczycieli, oczywiście rodziców, ale także dzieci, także uczniów. Można to zrobić od dwunastego do piętnastego roku życia bardzo bezpiecznie. Będziemy robić, będziemy przybliżać szczepienia do szkół. One będą się odbywały w szkołach, w gabinetach lekarskich, w super bezpiecznych warunkach. Przemyślcie to Państwo, czy warto ryzykować, czy nie warto się zabezpieczyć, czy nie warto pójść po rozum do głowy. Wszystkim nauczycielom nowego, dobrego, zdrowego roku szkolnego.